I zapraszam Was na przepiękną bajkę pod tytułem Czerwony Kapturek. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa.
Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci, wiem coś o tym, latają samolotem.
Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje i nawet ja nie kłamię.
chłodu Nikt się nie skarży mamie.
Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa.
Bo z nami jest weselej, ruszymy razem w knieje, a w kniejach i dąbrowach przygoda już się chowa.
My ją znajdziemy sami,
my chłopcy z dziewczętami.
A ja wam daję słowo,
że będzie kolorowo.
Snuj się, snuj, bajeczko. A było tak. Niedaleczko, właśnie tutaj nad rzeczką, mieszkała rodzina z córeczką. Córeczka, chociaż mała, mamie pomagała. Zamiatała podłogę, chrust zbierała też czasem, bo mieszkała z mamą pod lasem, a zwała się po prostu Czerwony Kapturek.
Mam warkoczyk, modre oczki, buzię mam jak mak, czerwony kapturek, to ja chcę się tak. Cały mój świat przy mojej mamie i przy moim tacie.
Pewnego ranka mama rzekła do Czerwonego Kapturka.
Czerwony Kapturku, pamiętaj, byś babcię odwiedziła. Zanieś jej proszę krople od bólu ucha i słodki syrop od bólu brzucha.
Mamy czerwony kapturku na ziemi.
Głodny jestem niesłychanie! Nic nie jadłem na śniadanie! O, Mała dziewczynka, słodka jak malinka! Dziewczynko mała, co ty w lesie robisz sama?
Idę do babci, bo moja babcia jest chora. Wilku, a ty nie wyglądasz na potwora.
Jestem grzeczny, jestem miły, chcę, by mnie dzieci lubiły. Lubicie mnie? Mała dziewczynko, idź tamtą dróżką, nazbieraj babci kwiatuszków!
Dobrze, wilku, pa, pa!
Zjem babcię, zjem wilka! Najpierw zjem babcię, potem dziewczynkę i nie będę już głodnym wilkiem.
To ja, twoja wnuczka ukochana.
Czekam na ciebie już od rana! Niam, niam, niam!
Babciu! A czemu ty masz taki wielki nos?
Żeby cię lepiej słyszeć, anioł on poczuć jak idziesz. Przepraszam.
Babciu! A czemu ty masz takie wielkie Oczy? Żeby cię, wnusiuniu, widzieć, jaka jesteś piękna. Dziękuję, dziękuję. Babciu, a dlaczego ty masz takie wielkie uszy? Żeby słyszeć, jak mój aniołek do babci idzie. Babciu, a dlaczego ty masz takie wielkie zęby?
Przez lasy, przez dąbrowy wędruje gajowy. Na trąbce w lesie gra i gra, a echo niesie trarara. Ma broń nabitą w dłoni, ta broń go obroni. Nie straszny mu jest niedźwiedź zły, nie straszne mu są wilcze kły. Przez lasy, przez dąbrowy wędruje gajowy. Na trąbce w lesie gra i gra, a echo niesie trarara. Ma broń nabitą w dłoni, ta broń go obroni.
Tuż obok domku babci pan leśniczy spacerował, ale zamiast śpiewu ptaszków chrapanie usłyszał.
Czy ja dobrze słyszę? Czy mnie słuch nie myli? Czy to babcia chrapie jak sto krokodyli? Babciu? Babciu! To nie babcia, to wilk! Och, ty wilku bury, łapy do góry! Co żeś zrobił z babcią w czerwonym kapturkiem?
Chciałam zjeść babcię i kapturka, ale mi się nie udało.
Teraz ci zaprowadzę cię gdzieś daleko. Dobra, to sobie nie. Gdzie to miało być?
Wracaj do mamy!
Ja chcę do mamy, on nie zjem nikogo! Oj, wilku, nie cnota! Przyrzekaj, że nigdy więcej! Nigdy więcej, nigdy więcej obiecuję! Już nikogo nie zjem!
Trzymaj, ale nie zginaj.
Od dzisiaj warzywa, owoce kupuję! Już przysięgam!
Proszę, masz miecz. Mam miecz, a masz.
Tak, tak, to nie obiecuję!
A co, nie umiesz robić?
Gajowy był w siódmym niebie. Okręcił babcię dookoła siebie. Uściskał się z czerwonym kapturkiem, a wilka związał bardzo mocnym sznurkiem. Zawiózł od razu prosto do Warszawy. Oto jest koniec bajki i koniec zabawy.
A wiecie, co z wilkiem się dzieje? Wilk pożegnać musiał knieje i zamieszkał w warszawskim zoo, gdzie mu niezbyt wesoło. To też jest na wszystkich zły i przez kraty strzeży kły.
Nie podchodźcie do krat za blisko, bo tam jest niebezpieczne wilczysko. A teraz już dzieci koniec. Nie pytajcie mnie więcej o nic, bo gdybym coś więcej wiedział, to z pewnością bym wam opowiedział.